Witam serdecznie. Dzisiaj może coś więcej o Fantasy Premier League, jakieś przedstawienie składu i gadka o tym, dlaczego tak, a nie inaczej. Więc ja będę grał moim ulubionym cztery cztery dwa, najlepsza formacja w FIFA dwanaście. I zaczniemy od bramkarzy. Ja gram Dawidem Rają, tak zacznę, za cztery i pół miliona. Gdybym miał go zmienić albo powiedzieć Wam, jakie są jeszcze inne fajne opcje za cztery i pół miliona, to mamy pana Sancheza Roberta, gdzie on jest, tutaj, z Brighton, który miał dobry ubiegły sezon. Brighton jest dość solidny, okej, odchodzi Cucurella, ale to jest dalej konkretna i dobrze zorganizowana drużyna. Mamy Deana Hendersona, który powinien być bramkarzem numer jeden w Manchesterze United, ale go oszukali. Prawda jest taka, że to jest bardzo dobry bramkarz. Nottingham Forest jest podobno bardzo solidną drużyną, e, którą nowy menadżer świetnie ułożył. Więc ja bym patrzył na Deana Hendersona i obserwował. Początek jest taki sobie, ale no cóż, trzeba zobaczyć, jak to będzie wyglądać w Premier League. To jest super opcja. Jest też król save'ów, czyli Pickford. On też kosztuje cztery i pół miliona. Problem jest taki, że Everton wygląda absolutnie dramatycznie, jeżeli chodzi o kadrę. I ja w tym sezonie nie wiem, czemu mam takiego czuja, że Everton się będzie biło o utrzymanie. E, więc tak wygląda moja bramka, ale póki co zostaje z Rają. Linia obrony. Jeżeli chodzi o instrukcję, to join the attack i overlap dla wszystkich poza Salibą. On w pierwszej kolejce ma zostać z tyłu. Biorę Salibę, może go kojarzycie też z FIFA, bo miał Totsa. To jest bardzo dobry obrońca, który już był w Arsenalu, ale coś nie pykło z Artetą, bo on chciał grać, ale Arteta uważał, że on nie jest gotowy. Wrócił na wypożyczenie do Francji. Teraz grał pre-season i Arteta jest z niego zadowolony, więc on będzie starterem z Benem White'em i to jest po prostu dobry piłkarz. Ja chciałem zacząć z Ivanem Peresicem, ponieważ w fantasy szuka się piłkarzy, którzy są out of position, czyli na przykład jeżeli Perisic gra niby na wahadle, ale bardziej będzie takim jakimś skrzydłowym, który podłącza się do ataku, ma dwie nogi i może dośrodkować piłkę do Kane'a, no to nim bym zaczął, ale Antonio Conte jest taki trochę tajemniczy, nie wiadomo, czy ten Perisic jest gotowy od razu na grubą rurę, więc ja poczekam z Perisicem do trzeciej kolejki. Może to jest straszny błąd, bo może Perisic zagra dziewięćdziesiąt minut od razu w pierwszej kolejce i będzie miał bramkę i asystę, ale zaczynam z Salibą, potem Reece James, w Chelsea na dwoje babka wróżyła, Ben Chilwell albo Reece James, ja biorę Reece'a Jamesa, z czasem wyjdzie, czy to była dobra decyzja. Bardziej go lubię, może dlatego tak robię. Alexander Arnold, bardzo dobry sezon miał Andrew Robertson, siedem milionów kosztuje, pół miliona mniej, ale ja po prostu już tyle razy zapłaciłem cenę za brak wiary w Arnolda, albo na przykład na porzucanie go na ciężkie mecze, bo on jest po prostu drogi, żeby gdzieś te pieniądze zainwestować inaczej, że nauczyłem się, że tak się nie robi, po prostu zaczyna się z Arnoldem. Ten pan jest byłym piłkarzem Liverpoolu, Neco Williams, więc kiedy Nottingham go kupuje, to on raczej będzie grał, więc za cztery miliony to jest raczej grająca opcja. No i Cancelo, no to to jest maszyna, najlepsza karta, jaką trafiłem w Fifie, pięć gwiazdek sztuczek, cztery gwiazdki słabej nogi, może grać na lewej, może grać na prawej, a w fantazji po prostu ma najlepsze statystyki, jeżeli chodzi o atak. Cancelo musi być. Ja nie mam na przykład dlatego też midfielderów z, no nie no, mam Salaha, a chciałem powiedzieć, bo chciałem powiedzieć, że nie mam midfielderów z tych topowych dwóch drużyn, ale Salah to się rządzi innymi prawami. Telefon muszę odebrać.
Fortnite wzywa. Um, więc e, blablabla, midfield, który jest największą zagadką w tym sezonie. Mason Mount, ja jestem fanboyem Masona Mounta. W piłce angielskiej są dwa Golden Boye. Jednym jest Phil Foden, który kosztuje też osiem milionów, a drugim jest Mason Mount. Ja jako Chelseak, patrząc na kadrę Chelsea, uważam, że po prostu Mason Mount może być turbo. Zwłaszcza, że potrafi strzelić bramkę, że strzela z wolnych, wrzuca z rogów i strzela z gry, strzela ze stałych. W Chelsea potrzeba po prostu kogoś takiego. Ja biorę Mounta na start. Chciałbym po prostu kogoś mieć z Chelsea, no bo Chelsea może jeszcze nie ma kompletnej kadry, no ale pierwszy mecz to powinni wygrać, więc biorę Mounta, drugi też powinni, chociaż drugi nie, bo to Tottenham z tego co pamiętam, no to, to będzie ciężki mecz, to będzie test. Jak Tottenham to pyknie, to będzie mocny statement od, ze strony Conte i jego drużyny. Salah. Wszyscy są zachwyceni, jeżeli chodzi o jego formę. Wszyscy mówią, że jest dzikiem, jest mega przygotowany do sezonu. Odchodzi Mane, jest niby Diaz, a jest nowy napastnik, ale jednak Salah pewnie będzie głównym golscorerem. Marcus Rashford, jeszcze kilka sezonów temu powiedziałbym, że to był trzeci wonderkid z Anglii, ale ten człowiek przepadł. Martial jest niby kontuzjowany, nie wiadomo, czy zacznie w pierwszym meczu z Brighton. I ja biorę Rashforda, ale nie uważam, że to jest najlepsza opcja i nie wiem, czy jeszcze się to dzisiaj nie zmieni. Będę nad tym myślał. Andreas Pereira, były piłkarz Manchester United, to jest człowiek za cztery i pół miliona, który będzie grał i, i po prostu dlatego on tutaj jest. Ciężko mi znaleźć lepszą opcję. Mówiłem o tych piłkarzach out of position i takim piłkarzem jest Pedro Lomba Neto, który strzelił bramkę w preseason i on jest dużo z przodu i po prostu często gdzieś tam tak naprawdę Jimenez przyjmuje piłkę na klatę i odgrywa ją w bok i na przykład właśnie Neto ją dostaje i strzela bramkę. pięć i pół miliona, nie można się pomylić za tą cenę. Gabriel Jesus, który jest w siedemdziesięciu pięciu procentach składów, osiem milionów za Jesusa, to jest po prostu rozbój w biały dzień i, i, i nie trzeba tego tłumaczyć. Greenwood, Sam Greenwood i on jest człowiekiem, który wchodzi z ławki, gra piętnaście trzydzieści minut, czasami więcej, czasem coś, może asystę będzie miał, czasem coś strzeli. cztery i pół miliona tak naprawdę zapchaj dziura. No i Haaland. Wolałbym mieć De Bruyne w składzie. Na ten moment jestem w stanie to nawet sobie ogarnąć, bo mógłbym sprzedać Haalanda, kupić kogoś taniego i mieć De Bruyne. Ale zacznę tak, duży hype, duży człowiek, ciągle rośnie, problemy z biodrem, ale będzie grał. Myślę, że patrząc na jego highlighty z Community Shield przeciwko Liverpoolowi, on po prostu postrzela. To był, to była głęboka woda, bo Van Dijk i Matip i w ogóle Liverpool to ciężko, ale kalendarz na początek nie jest aż taki trudny. I West Ham to jest wymagający mecz, fizolnia, ale potem ja tam myślę, że Haaland to jest dobra opcja. Póki jest zdrowy i póki będzie grał, to trzeba nim grać. I, i tak to wygląda. I moim zdaniem największą zagadką jest midfield. I powiem wam coś, szczerze wam coś powiem. Tego pana wywalimy. Damy sobie tutaj midfielderów. I damy sobie midfielderów do siedem i pół miliona, bo to jest to, co jest najtrudniejsze w tym sezonie. Weź tu znajdź coś, siedem i pół miliona.
Gabriel Martinelli to jest taki dzik, że kiedy on jest zdrowy, jego problem jest taki, gram trzy miesiące, a potem mam kontuzję i dziewięć miesięcy pauzuję. Kiedy Martinelli jest zdrowy, to to jest człowiek, który ma pace sto dziesięć. To jest człowiek, który bierze piłkę i biegnie przez całe boisko i strzela bramkę. Zrobił tak na przykład raz przeciwko Chelsea. Za sześć milionów to jest po prostu moim zdaniem najlepsza opcja. Ja nie wiem, czy nie wezmę właśnie za Martinelli, tylko za Rashforda. Jeżeli to się zmieni, to to jest mój pierwszy, pierwsza rzecz, którą mam w głowie. Drugą rzeczą jest Coutinho, którego w tym momencie mnie stać, ponieważ ja mam milion w banku, dlatego żeby zamienić Salibę na Peresicza, który kosztuje pięć i pół. Leon Bailey, to, że ja nie czuję go, to wcale nie znaczy, że to nie będzie właśnie na przykład Etienne Capoue z sezonu dwa tysiące szesnaście siedemnaście. Więc jak ktoś ma czuja, why not? Ale moim zdaniem w Aston Villa jest taki piłkarz, który grał w Chelsea i to się nazywa Traoré, a Traoré jest dużo bardzo piłkarzy, a ten Traoré to jest Bertrand Traoré i on był napastnikiem, albo w ogóle grał w takich przednich formacjach i on jest dobry i może mieć dobry sezon też, ale kwestia czuja, czy to akurat wydarzy się w tym sezonie, czy za dziesięć sezonów, tego się nie dowiemy. I jeżeli chodzi jeszcze o pozostałych midfielderów, nią, nią, nią. O, to już osiem milionów opcja, czyli Diaz, dobra opcja. Martin jest opcją, to jest super piłkarz dla Arsenalu, bardzo ważny piłkarz, ale on poda piłkę komuś i ten ktoś strzeli albo będzie asystował. Jak będzie, jak strzeli, to pół biedy, ale zazwyczaj ten ktoś poda piłkę dalej i będzie wtedy to asysta drugiego stopnia. Moim zdaniem Martin jest tak nie za bardzo piłkarzem do fantazji. Można, jasne, mieć dobry timing i akurat trafi, że on będzie fajnie punktował, ale tak naprawdę osiemdziesiąt procent spotkań on będzie bohaterem na boisku, ale nie będzie bohaterem fantazji. Bruno Guimaraes, dobra opcja. Sancho, why not? Z przodu Martial, Sancho i Rashford póki co. Ktoś z nich chyba będzie strzelał, przekonamy się. W tym sezonie mają się przyjrzeć przy przepychankom w polu karnym. Tuli Tuli im nie pasuje. Ward-Prowse będzie może miał więcej karnych. Czemu nie? Bernardo, nie wiadomo, może odejdzie do Barcelony, może nie, może będzie grał. Zaha, hmm, to też jest człowiek zagadka. Um, najlepszy dribbler. Alan Saint-Maxim, yy, why not? To też jest bardzo ciekawa opcja, ale ja po prostu czekam z tymi opcjami, bo chcę zobaczyć, jak na przykład będzie wyglądać Newcastle po transferach. I na razie ich nie uwzględniam. Lingardinho, gdyby przyszedł do West Hamu, to powiedziałbym brać go do składu. A tak, że nie wiem, jak gra Nottingham Forest, tylko o nich dużo czytałem i podobno są mega solidni, to trzeba poczekać i zobaczyć, jak to będzie wyglądać w Premier League. Eriksen może być dobrą opcją. Kto wie, może będzie miał lepszy sezon niż Bruno. To jest w ogóle dwóch bardzo podobnych piłkarzy, którzy mają grać obok siebie. To jest takie dziwne, no ale tak to ma wyglądać. Jack Grealish może będzie po prostu Haaland go podciągnie i nagle zacznie grać. Barnes, Smith Rowe, Ramsey miał kilka fajnych kolejek w tamtym sezonie. Trossard, Leonardo to jest przecież dobry piłkarz.
I, i on potrafi strzelać, więc tych opcji jest sporo, ale moim zdaniem najlepszą opcją za sześć milionów jest Martinelli. I, i, i reszta to jest czuj. I to jest podsumowanie, tak wygląda mój skład, na kapitana Salah, na wice Jesus. I, I tak to wygląda. I pamiętajcie o tym, że to, że ja coś powiedziałem, to nic nie znaczy. To, że ktoś w E S P N coś powiedział, to nic nie znaczy. Najważniejsze jest to, co wy czujecie gdzieś tam w głębi. I, i tak naprawdę, nie wiem, w bukmacherce, w fantazji, no bardzo ważny jest wewnętrzny, bardzo ważny jest wewnętrzny głos i jego trzeba słuchać, a takich ludzi jakichś dziwnych z YouTube'a, jakichś Johnów Mirów, to co można posłuchać tak w ramach po prostu robię coś w pracy, chcę się wyłączyć, to posłucham, jak jakiś koleś coś pitoli. Ja dziękuję za uwagę, życzę Wam powodzenia, przede wszystkim z kapitanem i po trzydziestu ośmiu kolejkach będziemy wiedzieć, kto miał najlepszy wewnętrzny głos. Pozdrawiam i naprawdę Martinelli za sześć milionów to jest po prostu, to jest kradzież, to jest grabież, to jest po prostu rozbój. Pozdrawiam i do usłyszenia.